Cześć, nazywam się Kamil Wojciekiewicz i jestem głównym grafikiem w Intoxicate Studios. Opowiem Wam dziś o levelach, które zobaczycie w naszej grze Afterfall InSanity. Pierwsza część gry odbywa się w schronie zbudowanym za ogromne pieniądze. Jest on naszpikowany nowymi technologiami, ale mieszkańcy nie dbają za bardzo o jego stan, dlatego teraz staje się coraz bardziej zdewastowany i brudny. Chwała dzieli się na dwie główne części. Pierwsza to część mieszkalna. Wystrój wnętrza tej części bazuje na dwóch kolorach, białym i czerwonym, które są oficjalnymi kolorami Republiki. Oświetlenie w tej części jest bardzo jasne, co sprawia, że schron wydaje się przestronny i przyjazny. Pomimo wszechobecnej technologii ludzie starają się, żeby to miejsce cały czas przypominało prawdziwy dom. Druga, techniczna część schronu zawiera wiele zróżnicowanych przestrzeni, począwszy od wąskich, klaustrofobicznych korytarzy, skończywszy na wielkich halach, maszynowniach i magazynach pełnych kontenerów. Część techniczna jest pozbawiona plastikowych estetycznych paneli, pokazuje rdzewiejącą konstrukcję budowli i tony betonu. W tej części gracz może doświadczyć tego, jak przytłaczająco ciężka i skomplikowana jest struktura schronu. Przy tworzeniu Chwały naszym celem było pokazanie miejsca pełnego kontrastów, gdzie nowe technologie łączą się z prowizorycznymi naprawami. Chcieliśmy uwidocznić różnicę między czystymi przestrzeniami mieszkalnymi na wyższych poziomach i całym brudem i zniszczeniem, jaki je otacza. Druga część, City of Dark, to miejsce skupiające wszystkich wyrzutków, którzy przetrwali wojnę, ale nie zdołali dostać się do schronu. Stworzyli miasta i społeczności, które są czystą prowizorką. Całe miasto, położone na starym poligonie, jest zbudowane z pozostałości świata przed wojny. W tej części gry chcieliśmy stworzyć chaotyczne miasto, które wygląda, jakby głównym narzędziem jego twórcy była taśma klejąca. Jego części są zrobione z rdzewiejącego metalu i śmieci przytrzymywanych linami. Chcieliśmy stworzyć miejsce przypominające raczej slumsy niż osiedla mieszkaniowe. Trzecia część naszej gry, City of Light, to w zasadzie pustkowie. Jest to miasto, które zostało zniszczone przez wojnę. Wszyscy jego mieszkańcy zginęli, cała fauna i flora zniknęła. Miejsce to jest całkowicie spalone słońcem i wyprane z kolorów. Architektura miasta jest inspirowana polskimi miastami z tą różnicą, że budynki są w większości zdemolowane i zniszczone. Referencje, których używaliśmy, pochodzą z wielu miejsc, m.in. z Warszawy i z Drezna zniszczonych w czasie II wojny światowej. W tej części gry chcieliśmy, żeby gracz poczuł, że prawie dotarł do miejsca przeznaczenia. Stworzyliśmy miasto, które kontrastuje z wszystkim, co gracz zobaczył w poprzednich levelach. Zawiera ono więcej otwartej przestrzeni i daje mu chwilę oddechu po podróży przez ciemne i mroczne miejsca. To pierwszy moment, kiedy główny bohater widzi światło słoneczne, dające mu nadzieję na ukończenie zadania.